Siemaneczko, zagramy sobie kolejny raz w Happy Wheelsy. Tym razem postanowiłem sortować sobie według ocen, czyli będziemy grać w niby najlepsze mapki z tego tygodnia. No okaże się, zaczynamy. What the fuck. Czyli takie domino neonowe, jak wskazywał tytuł. Ekscytacja, po prostu akcja, wszystko. Ja nie mogę, ale się dzieje. No, w sumie całkiem spoko, ale można to było zrobić lepiej. Aha, w to już grałem. <laughs> No nie do końca. No, spróbuję jeszcze raz. No gdzie tu slow-mo? Mam się nie ruszać? No tak. No ja uważam, że to nie było nic ciekawego, ale spoko. O kurde. Oj, to będzie dla mnie Aha. Ajajaj. To będzie dla mnie wyzwanie. Oj. No nie mów, że... No nawet nubem nie jestem. O. Nie. O Boże. Jezus Maria, co ja robię? Przynajmniej jestem lepszy od Justina Biebera. Tyle dobrego. Kurde, jak ja mam to zrobić, żeby... O, dobra, dobra. No się... <laughs> O kurwa. No nie. O, dobrze. No nie, dobrze, nie, ja się nie poddam tak łatwo. Nie pozwolę na to, żeby mnie nazywano nubem. Choć z tego, co na razie widzę, to chyba moja przyszłość. Dobra, ja chcę to wcześniej, kurwa, czemu tak daleko lecisz? Na początku jest git, lecę tylko tu. Muszę chociaż nuba przeskoczyć, no.
O, dobrze, dobrze, są postępy. Spróbuję dwa przeskoczyć. No, czego ja się spodziewałem? Dobra, teraz powinien być na nubie, dobrze. Idealnie. Ło, było blisko. Jest ok. O, może przejdę, może przejdę. Dobra, teraz lecimy na hardcore. Jest, udało się. W końcu jakiegoś pogo jumpa przeszedłem. Naprawdę spoko mapka. Ona, wydaje mi się, że ona naprawdę dla starych wyjadaczy to była prosta, tylko dla mnie była taka ciężka. No tutaj mamy rzeźnię. Świętego Mikołajka. O, Justin Bieber, to jest to. To jest to. Powiedziałbym, że chujowa mapa, ale był do zabicia Justin Bieber, czyli jest spoko. O, Sword Row, tutaj to ja mam zawsze problemy. Co? Nie o to mi chodziło. O, murzynek poleciał. Grubasek. Wow, nawet tu dali dostawę mieczy. O, było blisko. Raz za wysoko, raz za nisko. Kur... Nie, nie, ja chcę to przejść, no byłem blisko. Dobra, święty Mikołaj. No. Dobra. O, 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 o. Jest, w końcu. I co, koniec, tak? No. W sumie spoko wykonana mapka, przynajmniej żadnych bugów nie było, bo jak czasami gram w takie, to albo wylatuję w ogóle z tego stanowiska mojego. That, what's happening? Electric. Spierdalaj. No. No, chuj ci w dupę, nie zatrzymujesz, dziadu. Tato, zabiłeś go, on był już martwy, synu.
Co to było? Coś jest zaatakowane. Musimy mu pomóc. O, rzeczywiście pomoc wielka. Gdzie idziemy? Gdzieś. No coś... Aha, oni uciekali, dobra. Aha, ja już synka zgubiłem, widzę. Nawet się nie zorientowałem. To się skończy niedługo, dobra. Szkoda, że synka zgubiłem, to trochę mniejszy ma sens teraz. Crop. No tych też mam. Spierdalaj. Cieniasy z was są. Co tu, co tu? Udało się. Tak, udało się, tylko że synka już nie. Czyli nie do końca mi się udało. <laughs> 100 sposobów, aby umrzeć. Naprawdę tu jest aż 100 sposobów? No, dobra. Aha, ze by tańczyć do muzyki. Tu... Aha. Nie, ciężko by mi to było wytłumaczyć dla was. Justin co? Take a big whiff. Nie wiem, co to znaczy whiff niestety. No tutaj nie trzeba tłumaczyć. Bu. <laughs> Kid safety. Haha, YOLO. <laughs> Nie no, YOLO. Kurde. No i tak mało. Myślałem, że to będzie 100 sposobów, a nie ile tam po 5. Free fall, dobra. We free fallu to chyba ten... A nie, w tym, kurde. To mi się pomyliło ze Spike Fallem. Ale tutaj to obojętne w sumie z gościu. No teraz trochę przykozaczyłem. Dawaj, dawaj. O. Oj, nie, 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 nie. Tylko żeby mi się łeb nie oderwał. Na razie jest ok, na razie jest ok. O. O, było blisko. O kurde. O nie. Co z moją ręką? Spierdalać. Nie wiem, czy przeżyłem. W sumie głowę i kawałek klaty miałem. Także chyba mi się udało. A tu... Czemu nie dali mi przeczytać? Ale... Dobra.
Nie, aha. Tam przez ile mam się kręcić? Przez 15 sekund chyba. Tak, 15 sekund. No to poczekam. No. Mi się wydaje, że to nie było 15 sekund. I nigdzie nie dojechałem. Dobra, teraz się puszczę w odpowiednim momencie. O! No leć, mała, leć. A, elegancko, kurde. A tu co będzie? Tobie PFC. Oj, oj, już mam problem. Aj, kuźwa, wszystko przez tego syna jebanego. No dawaj, dawaj, dawaj. Jest, jest. Oj, to się wydaje proste, ale teraz. A, synek trochę się w galaretkę zamienił. A jakie mam miny? No na pewno nie tak, ale pierwszą minąłem, już czaję, o co kaman. O, jak elegancko. Może z rozpędu mi się uda tak na hama. Yellow. O, elegancko. Dobra, i teraz tak. Jeszcze raz spróbuję. Nie, no hama najlepiej. Spróbujemy to zrobić na no nie wiem, czy na spokojnie. Jakbym mógł skoczyć, kurde. Jest, jest, jest! Udało się. A tu co? Harpuny, no nie, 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 nie. To trzeba z rozpędu. Dobra, dobra. No co? O, to mi nic nie dało, ale przeżyłem. O, glass break. To jest proste chyba. Strzały mam w szyję, ale najwyraźniej to nie jest żaden problem. Dobra. Oj, oj, oj. O, już po strzale. Jetło. Oj, to będzie ciężkie. JB, no nie. Oj, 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 było blisko. Jak to kurde najlepiej rozpracować? Tak, tak, o. O, tu będzie już ciężej.
Nie, nie, o jest, udało się, kurde. A to... A, kurde, fajna mapka, naprawdę miks praktycznie. No nie powiedziałbym, że wszystkiego, ale naprawdę wielu motywów z Happy Wheelsa. O, labirynt nawet zrobili. Spacebar. Wow. No ale te kręcenie to trochę długo trwa. Aha, w ten sposób, dobra. No, dawaj, dawaj. Ja myślę, że tędy sobie pójdziemy. Kurde, że takie mapki ludzie robią. Naprawdę ciekawe to jest, że można coś takiego tu wykminić. Tu... Ja na razie to nawet nie patrzę, jak ja powinienem iść, tylko tak na oko to robię. Nie, nie, nie tu na pewno. I teraz tu chyba. No, no, dawaj. Tu. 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 Może być i tu. No, dawaj, dawaj, dawaj. I jest, jest, udało się. No, myślałem, że będzie dźwięk finiszu, ale nie ma. Ale wiem, że mi się udało. Dobra, Hair Donation może sobie pominiemy. Extreme Fly Kick. I co mam robić? Aha, nie, całkiem spoko. Tutaj Earn Today. Wow! O kurde. Fajnie zrobione autko naprawdę. Oj, latać mogę. Oj kurwa. No dawaj. Nie mogę zahamować. Wyleciałem z auta. Kurczę. Jak ja mam się złapać tak, że... Aha, o, teraz jest... Dobra, ciśnie. Oj nie. Już nie mogę sterować. Kurde, chcę to przejść, bo fajnie jest zrobione. Może bez dopalacza spróbujemy. No. Czemu ja się zaciąłem tu?
O, udało się. Bez dopalacza, bo wylecę z auta, kurde, no nie. No dawaj. Nie, nie, nie. No kurwa. No żeby w Happy Wheelsie, żebym miał zwracać uwagę na prędkość. Dobra, jedziemy powolutku. Tym razem nie umrę. Tutaj umierałem chyba. Dopalacz troszeczkę. Giń szmato. Giń. Ciebie rozjedziemy. Ciebie też. A cię wpierdolimy młynkiem. Dobra. Co tu jeszcze mamy? No weźmiemy sobie może tego. Świetnie. Dobry start. O kurwa. Nie wiem w sumie o co tam chodziło. Dobre strzały, to niech synek łapie na klatę. Niech pokaże, jaki jest twardy. No nie. Synek, dawaj, dawaj. Jest git. I teraz jak ja to zrobiłem za pierwszym razem? W ten sposób, dobra. Oj, synek sobie odleciał. Walić go. 3D level HD. Cóż to może być? Wow! Dobra, w ten sposób to zrobimy. Kurde, ale fajnie jest to zrobione, naprawdę. Oj, oj, oj. O, udało się. Nie, nie. Synek, łap to, no szmato. Zawsze przez tego chuja zdycha. Mógłby chociaż raz się czymś popisać, a nie. Teraz go damy na pierwszy. Dzięki, synek. Tak, ty se kurwa jedź na metę. Szmato ty. Dobra, pomijam to, bo synek przeszedł. Jeszcze jedną sobie zagramy. Zobaczymy. A, to już takich to już milion widziałem. Fall. Może być. Backflip. Nie, to był... Chwila, co ja zrobiłem? Front flipa chyba.
Jezus Maria. Teraz był backflip. Dobra, no i to było na tyle. Dzięki za oglądanie. W sumie sporo ciekawych mapek było. Do następnego.